Siemaneczko, kochani widzowie, witam Was w kolejnym dniu odliczania do matury. Zostało nam pięćdziesiąt sześć dni i mamy kolejne zadanie obliczeniowe z matury dwa tysiące dwudziestego. Zadanie jest dwuczęściowe i trzy punkciki za nie możemy zgarnąć, a jest to absolutna klasyka gatunku, czyli mieszamy zasadę z kwasem i mamy obliczyć pH, jakie powinien mieć roztwór końcowy. No to zobaczmy. Zmieszano sto centymetrów sześciennych wodnego roztworu B A O H dwa. Dobra, to ja od razu zaczynam wypisywać dane. Czyli objętość zasady sto centymetrów sześciennych, czyli zero przecinek jeden decymetra sześciennego. O stężeniu zero przecinek dwa mol na decymetr sześcienny, czyli stężenie zasady zero przecinek dwa M. Z czterdziestoma centymetrami sześciennymi wodnego roztworu H C L, czyli objętość kwasu zero przecinek zero cztery decymetra sześciennego. Od razu zamieniam centymetry na decymetry. O stężeniu zero przecinek osiem mola na decymetr sześcienny, czyli stężenie kwasu zero przecinek osiem mola na decymetr sześcienny. W mieszaninie przebiegła reakcja, no kwas, znaczy H plusy plus O H minusy dają wodę. Może ją zapiszę w ten sposób, e, tak troszkę na boku, bo tak będzie łatwiej. E, to jest ta sama reakcja. H plus plus O H minus daje wodę i to, co mamy zrobić, obliczyć pH powstałego roztworu. E, w obliczeniach przyjąć, że objętość roztworu jest sumą objętości roztworu zasady i kwasu. I wynik końcowy do drugiego miejsca po przecinku. No to jest w sumie ważne. Dobra. Zadanie takie robi się klasycznie. Przerabiamy sobie dostępne nam dane na ilość moli H plusów i O H minusów i zobaczymy, co będzie w nadmiarze, prawda? Bo to, co będzie w nadmiarze, no to to będzie decydowało o tym, jakie pH będzie na końcu. Jak H plusów będzie więcej, no to końcowy roztwór będzie mieć odczyn kwaśny i pH mniejszy od siedmiu. Jak O H minusów będzie więcej, no to końcowy roztwór będzie mieć odczyn zasadowy i pH większy od siedmiu. Najpierw dla zasady. Będziemy korzystać z przekształconego wzoru na stężenie molowe. Stężenie molowe to jest ilość moli przez objętość, czyli żeby policzyć ilość moli, to musimy stężenie razy objętość robić. Czyli ilość moli zasady to będzie zero przecinek jeden razy zero przecinek dwa, czyli zero przecinek zero dwa mola. Ok? To samo dla kwasu. Stężenie razy objętość, czyli ilość moli kwasu, to będzie zero przecinek zero trzydzieści dwa mola, zwane także trzydzieści dwie tysięczne mola. No i teraz ktoś by już pomyślał, o dobra, kwasu jest więcej. Ale chwila, chwila. My na razie policzyliśmy ilość moli cząsteczek wodorotlenku baru i kwasu chlorowodorowego. Ale przecież B A O H dwa dysocjuje, każda jego cząsteczka dysocjuje na, no dobra, kation baru, to nas akurat na razie mało obchodzi, i na dwa jony wodorotlenkowe. Innymi słowy, ta dysocjacja jest jeden do dwóch. Czyli skoro wodorotlenku baru mamy dwie setne mola, wodorotlenek baru to jest silna zasada, więc cała dysocjuje w roztworze wodnym. To znaczy, że ilość moli jonów O H minus, czyli N O H minus, to będzie dwa razy więcej niż dwie setne mola, czyli zero przecinek zero cztery mola. Ok, a teraz zobaczcie, H C L. Również mocny kwas, dysocjuje na H plus i C L minus, ale w stosunku jeden do jednego to się dzieje tutaj. Czyli ilość moli O H minusów akurat będzie taka, sorry, nie O H minusów, ilość moli H plusów i nie będę już tego pisał na kolorowo, będzie taka sama jak ilość moli kwasu, ilość moli H C L. Czyli co się jednak okazuje? No jednak O H minusów jest więcej, prawda? Czyli dobra, wyobraźmy sobie, że ta reakcja zachodzi. H plusy są w niedomiarze, więc reagują całe. Czyli po reakcji zostanie nam nadmiar O H minusów. Teraz ile dokładnie? Ilość O H minus em, końcowa, nie wiem, K, to będzie zero przecinek zero cztery minus zero przecinek zero trzydzieści dwa. No bo taka ilość O H minusów przereaguje z jeden do jednego z H plusami, których było właśnie tyle, prawda? Czyli O H minusów też ubędzie zero przecinek zero trzydzieści dwa mola. To wychodzi zero przecinek zero zero osiem mola. I teraz liczymy sobie stężenie O H minusów w końcowym roztworze. Czyli tak, stężenie O H minus to jest ilość moli przez objętość. Ilość moli już znamy, a objętość, jaka będzie objętość końcowa roztworu? Mieliśmy założyć, że to będzie suma objętości zasady i kwasu. Czyli dzielimy to przez zero przecinek czternaście decymetra sześciennego i tak się składa, że to wychodzi zero przecinek zero pięć siedem mola na decymetr sześcienny. Co teraz robimy? Możemy obliczyć P O H. P O H to jest minus logarytm ze stężenia O H minusów. Stężenie O H minusów mamy obliczone, czyli po prostu wklepujemy to w kalkulator. Mamy minus logarytm dziesiętny z pięćdziesięciu siedmiu tysięcznych. To wychodzi jeden przecinek dwadzieścia cztery. Czyli P O H jest no, całkiem niskie. I teraz skorzystamy z zależności między P H i P O H. Wiemy, że P H plus P O H równa się czternaście. Czyli żeby obliczyć P H, musimy zrobić czternaście minus P O H. P O H już sobie policzyliśmy, czyli P H to jest po prostu czternaście minus jeden dwadzieścia cztery, czyli dwanaście przecinek siedemdziesiąt sześć. I to jest poprawna odpowiedź do tego zadania z poprawnym zaokrągleniem do drugiego miejsca po przecinku, czyli dosyć y, dokładnie. Ale dobra, mamy zrobione to czternaście kropka jeden, dwa punkciki są nasze. Absolutna klasyka gatunku to zadanie.
I czternaście dwa. Wpisz do tabeli poniżej wartość stężenia molowego jonów baru i chlorkowych w otrzymanym roztworze. Ok, bar. No, nie zastanawialiśmy się wcześniej, ale wspomniałem, że jeszcze przyjdzie na niego pora. Stężenie molowe baru to będzie ilość moli baru przez objętość końcową roztworu. Już wiemy, że to jest zero przecinek czternaście decymetra sześciennego. Policzmy sobie na boczku w takim razie. B A dwa plus to się równa. No właśnie, ile moli tego baru, tych kationów baru mamy? Powiedziano nam, że tak. Znaczy obliczyliśmy sobie, ilość moli zasady to dwie setne mola. Widzimy, że ta zasada dysocjuje na kationy baru w stosunku jeden do jednego, czyli tych kationów baru też będzie zero przecinek zero dwa. Czyli mam zero przecinek zero dwa, no już bez jednostki, przez zero przecinek czternaście. Jak się to policzy, to wychodzi około <laughs> no, zero przecinek czternaście mola na decymetr sześcienny. Czyli tutaj wpisujemy po prostu zero przecinek czternaście. Nie musimy jednostki, ponieważ jednostka już jest e, uwzględniona jakby w tabeli. Taki zapis oznacza, że wszystkie liczby, które się pojawią w tabeli, mają jednostkę mol na decymetr sześcienny, czyli my jej nie musimy pisać. Teraz chlorki, prawda? E, tak samo ilość moli chlorków przez tą objętość zero przecinek czternaście decymetra sześciennego. Ile tych chlorków będzie? Zobaczcie, kwasu było trzydzieści dwie tysięczne mola. Kwas dysocjuje na chlorki również w stosunku jeden do jednego, czyli chlorków też będzie trzydzieści dwie tysięczne, czyli zero przecinek zero trzy dwa i to wychodzi e, około zero przecinek dwadzieścia trzy. No cholera, no zero przecinek dwadzieścia trzy mola na decymetr sześcienny, czyli wpisujemy w tabelę liczbę zero przecinek dwadzieścia trzy. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli Ci się podobało, zostaw łapkę, zostaw suba, byłbym mega wdzięczny. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i słyszymy się następnego dnia. Na razie, do usłyszenia.